Ech, witam ponownie. W dzisiejszym filmie będziemy mówić o pozycji przy hamowaniu. Na co zwrócić uwagę, jak dobrze zakotwiczyć się na motocyklu, tak żeby to było w miarę bezpiecznie, tak żebyśmy mieli luźne ręce i żeby to było jak najbardziej efektywne. Zapraszam. Jeśli chodzi o pozycję, tak jak było w poprzednim filmie, siedzimy poprawnie, jesteśmy odsunięci od baku i zbliżamy się do zakrętu, należy wyhamować. Tak naprawdę w tym momencie najwięcej pracują nogi. Jadąc na motocyklu, zbliżając się do zakrętu, wciskając hamulec, musimy wykonać pewne, pewne rzeczy. Wcisnąć obie nogi, mam nacisk na podnóżek, kolano troszeczkę idzie mi do góry i ściskam nogami bak. Robimy taki ruch. Mam nadzieję, że jest to widoczne. Natomiast jak zobaczycie, ta noga idzie mi do góry, pięta lekko i mam tutaj mocny nacisk i mocno ściskam bak. Kolejną rzeczą jest plecy. Plecy, wiadomo, przy pozycji na motocyklu powinny być proste. W momencie hamowania plecy pracują, czyli odciążają ten ruch bezwładności ciała, czyli trzymają plecy, tak? Czyli żeby ręce były luźne. Czyli jadąc, hamujemy, ciało się troszeczkę podnosi i mamy taki efekt, że ręce nadal są luźne i są w stanie operować. Poćwiczcie to sobie na parkingu, gdzieś na bezpiecznych warunkach, tak żeby po prostu wyczuć, czyli na początku, żeby nacisnąć, wciskamy nogę w podnóżek, dzięki temu, jak widać, pięta mi się tutaj troszeczkę podnosi, czyli idzie mi do góry, czyli mam ten nacisk na podnóżek, ja go czuję. Czuję też tutaj na, tak naprawdę na y, baku, z jednej i z drugiej strony. W tym momencie plecy pracują i są wyprostowane, odciążają, czyli ta siła bezwładności odciążają plecy, mięśnie pleców i mam pełne ręce, powinny być luźne. Kolejnym krokiem, który możecie dodać, W przypadku hamowania e, fazą, zwłaszcza przy mm, motocyklach sportowych też widać, jak zawodnicy jadą i nagle się wysuwają, jest dodatkowy ruch bioder. Troszeczkę może przypominać ten ruch bioder tak jak e, anglezowanie na przejeździe konnej, czyli robimy i mamy ruch bioder, czyli ten ruch, jeżeli jesteśmy usunięci, ten ruch bioder jest przesunięciem, nie odrywamy, broń Boże, pośladków od kanapy, przesuwamy się na kanapę, tylko ten ruch jest taki wysunięciem i trochę uniesieniem bioder taki do przodu, czyli taki troszeczkę w ten sposób. Czyli jadąc na motocyklu, kolejnym po już wyćwiczeniu sobie tego elementu związanego z naciskiem na podnóżek i ściskaniem mocno baku, jest tak naprawdę jeszcze wyciągnięcie bioder, czyli jedziemy, jedziemy, zbliżamy się do zakrętu, jest wysunięcie, złapanie motocykla nogami. Dzięki temu poczujecie tak naprawdę, jak ściskacie, że macie o wiele lepszy chwyt baku oraz to, że mięśnie pleców pracują i odciążają tak naprawdę górę ciała i ręce, że nie ma tego efektu, że jest padnięcie. Dzięki temu tak naprawdę, jeżeli mamy dobry chwyt motocykla, tak, jesteśmy zakotwiczeni, czyli jest wejście, tak, to możecie sobie w ten sposób poćwiczyć, że jest takie zablokowanie, nogi nie ruszają się do przodu, do tyłu, tak, jesteśmy w stanie kierować, jak nawet ręce są luźno, w momencie, kiedy na przykład zatrzymujemy się, jesteśmy w stanie na spokojnie stać przez kilka sekund, na początku będzie to krótko, ale ten motocykl nie będzie nam się przechylał w lewo, w prawo, ponieważ nie będzie tego nacisku na kierownicę. Czyli jak ćwiczycie hamowanie, plecy mają na tyle pracować, że ręce mają być luźne, także w momencie zatrzymania, że ten motocykl nie powinien przechylać się ani w jedną, ani w drugą stronę. Powinien on stać prosto. Nie jest na zasadzie, że musimy się podeprzeć jedną albo drugą nogą. Czyli w momencie jadąc, wysuwamy, tak? Czyli wciskamy się, biodro możemy dodać biodro, nie musimy, ale możemy, to też troszeczkę pomaga, tak? To jest kolejna faza. I jesteśmy zakotwiczeni i jesteśmy, mamy luźną pozycję taką, żeby się można było bezpiecznie wyhamować, stabilnie i żeby był ten luz na kierownicy, w razie czego sterować. Jedziemy. Jest to wejście.
W ten sposób. Pięta idzie do góry i noga idzie do boku. Nie idzie na bok, idzie do boku. Czyli jest nacisk na podnóżek, wciśnięcie i wciśnięcie do boku. Jeszcze jedna rzecz. Ja w swoich motocyklach z reguły dodaję gripy na bak. Z jednego względu. Te gripy dają lepszą przyczepność, jeśli chodzi podczas hamowania. Dzięki nim
Moje nogi i kolana nie muszą tak mocno pracować, jak na motocyklu, który nie ma takich gripów.
dzięki temu mam lepszą przyczepność podczas hamowania. E, są różnej marki gripy. Ja mam swoją ulubioną. Na razie nie będę mówił jaką. Jeżeli chcecie wiedzieć, dajcie, e, zróbcie zapytanie w komentarzach. E, ja używam, ponieważ lubię tą markę, mi się bardzo sprawdziła. E, używam ją. E, są wersje jeszcze z mniejszymi kuleczkami, są wersje jeszcze gładkie, niegładkie, różne wzory. E, bardzo dobrze się sprawdza. Tutaj mamy inną firmę, jeśli chodzi o gripy. One są bardziej sztywniejsze i są bardziej plastikowe, mają row. Moim zdaniem akurat te potrafią uszkodzić bardziej ubranie motocyklowe. Może lepiej trzymają, nie wiem. Dlatego też, jeżeli możecie, polecam wypróbować gripy na motocyklu, tak żeby zobaczyć, czy ta przyczepność podczas hamowania.
Moje nogi i kolana nie muszą tak mocno pracować, jak na motocyklu, który nie ma takich gripów.
Oczywiście gripy też pomagają podczas jazdy sportowej, natomiast przy hamowaniu polecam spróbować. Dzięki wielkie za uwagę. Jeśli film Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę i zapraszam do subskrypcji kanału.